Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Artur Sadłowski, koło PZW Mazury w Kętrzynie. Kręcę ten filmik, gdyż jestem po rozmowach z wędkarzami, którzy z internetu dowiedzieli się o zakazie stosowania zanęt i robaków, tak, że spanikowani, wkurzeni, że jak to podczas wędkarstwa spławikowego nie mogą nawet robaka użyć. No, oczywiście troszeczkę nie wiem, czy źle zrozumieli, czy ktoś nakręcił im w tym internecie, ale jest prawda taka, że Wody Polskie w większości kraju wprowadziły zakaz stosowania zanęt w okresie letnim, tak? I użytkownicy się muszą do tego stosować. Jeżeli chodzi o wody okręgu PZW w Olsztynie, Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej Wody Polskie w Białymstoku nie wprowadził takiego zakazu, tylko nakazał po prostu ograniczyć stosowanie zanęt podczas zawodów, tak? To, czyli to nie jest amatorski połów ryb, tylko podczas zawodów. I na wodach PZW w Olsztynie nie mamy takiego zakazu stosowania zanęt czy przynęt. Jedynym wyjątkiem jest jezioro Wronowo, gmina Kozłowo, które użytkujemy od Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej Wody Polskiej w Warszawie i oni wprowadzili na tych wodach zakaz stosowania zanęt od 15 czerwca do 31 sierpnia. I to jest jedyne jezioro w okręgu PZW w Olsztynie, na którym jest zakaz stosowania zanęt w okresie letnim. Na pozostałych wodach okręgu PZW w Olsztynie możemy stosować zanęty, możemy stosować przynęty, tak? Oczywiście z rozwagą. Także mam nadzieję, że będziecie mieli udany sezon i będziecie czynnie wypoczywać nad wodą przy wędce. Życzę Wam udanego sezonu wędkarskiego. Do zobaczenia nad wodą, o ile się nadarzy taka okazja. A jak coś, zapraszam do naszego koła, które, jak wiecie, powstało niedawno. Chcę zadbać wody. Mamy łódki dla wędkarzy, robimy kładki. Także oczywiście inne koła też tak samo mogą działać, ale to Wy musicie zrobić na walnym. Oczywiście wracając do zanęt, tak jak mówiłem, na szczęście w okręgu PZW w Olsztynie, z wyjątkiem jeziora Wronowo, nie mamy zakazu stosowania zanęt. Także do zobaczenia nad wodą, miłego wędkowania. Do zobaczenia, cześć.